Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dziś witam się z Wami e, z filmem prezentowym. Prosiliście mnie o taki film, żebym coś takiego nagrała, co dostałam w tym roku em, pod choinkę. E, powiem Wam szczerze, że dostałam dużo takich drobnych prezentów i takie cztery główne prezenty i zdecydowałam, że pokażę Wam takie te cztery główne prezenty, które dostałam. Takie, wiecie, większe, bo nie będę się tutaj rozdrabniać na jakieś, wiecie, podarunki drobne. E, więc bez zbędnego gadania zaczynamy i napiszcie mi na dole w komentarzach, co Wy dostałyście w tym roku pod choinkę. Jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. E, pierwsza rzecz, którą dostałam, to jest e, lampa, lampa Semilac. I moja gwiazdka wiedziała doskonale, że ja mam popsutą lampę, to znaczy e, łamała się część taka, gdzie jest, e, wiecie, stojak, taka nóżka do tej lampy. No ja się bardzo męczyłam i przez <laughs> chyba dwa miesiące podkładałam sobie coś pod tą nóżkę, no i to było absolutnie beznadziejne <laughs> rozwiązanie. I moja gwiazdka kupiła mi lampę Semilac, jest to lampa U V L E D, która ma zakresy czterdzieści osiem i dwadzieścia cztery waty i ja marzyłam, słuchajcie, o takiej lampie, która będzie się sama włączać, wiecie, na dotyk. W momencie, kiedy ja wkładam rękę, żeby ona się na taką, wiecie, czujkę włączała. Zaraz Wam pokażę tą lampę. To jest taki zwykły, widzicie, mostek, tak wygląda. Taka jest bardzo ładna, perłowa, przepiękna, bardzo wygodna i teraz naprawdę manikir. Tak szybko, niesamowicie ten lakier wysycha w tej lampie, że manikir stał się dla mnie przyjemny. Wcześniejsza lampa to była masakra. Kolejna rzecz, taka sprzętowa, którą dostałam, to jest prostownica. I ja miałam, słuchajcie, bardzo badziewną prostownicę. Miałam prostownicę chyba jeszcze nawet z gimnazjum. Jakoś zawsze brakowało mi, nawet nie kasy, tylko zawsze miałam coś pilniejszego do kupienia na mojej liście i tą prostownicę odkładałam, jako że tak sobie myślałam, nieczęsto prostuję te włosy, następnym razem, następnym razem i w końcu sobie wybrałam na gwiazdkę e, od mojej drugiej gwiazdki właśnie prostownicę i zobaczcie, jak ona, nie mam już pudełka, bo pozbyłam się niestety, jak wracałam z domu do Warszawy, to wyrzuciłam pudełko. Ona ma taki, słuchajcie, fajny, skórzany pokrowiec pudrowo-różowy i w ogóle jest pudrowo-różowa. Jest to prostownica Remington, zobaczcie, jest taka cieniutka, ma regulację oczywiście temperatury, blokadę. Bardzo gładkie włosy są dzięki tym płytkom, ona nie parzy włosów, ja sobie prostuję też na takiej temperaturze, żeby była bezpieczna dla naszych włosów. Ma tutaj oczywiście wyświetlacz, pokazuje, gdy się nagrzewa, pokazuje, jak się nagrzeje. No i oczywiście tu regulacja temperatury jest fenomenalna ta prostownica. Słuchajcie, ja potrafię sobie tą prostownicą wyprostować w piętnaście minut moje włosy. Wystarczy jedno przeciągnięcie i te włosy są naprawdę proste i takie gładkie. Także rewelacja, polecam Wam serdecznie. No i tak, zostały mi dwa prezenty. To są prezenty już takie mm, typowo ubraniowe.
Pierwszy prezent, e, pierwszy prezent, e, trzeci, drugi, nie, trzeci prezent, który dostałam, to jest piżamka. Piżamka Bohomos. E, bardzo fajne piżamy, słuchajcie, i tak naprawdę wiecie, że ja sobie jedną piżamę jakby we własnym zakresie e, zamówiłam mm, na Black Friday, bo była taka promocja, że minus czterdzieści dziewięć złotych odejmowało Wam z koszyka. E, a drugą piżamkę, e, bo chciałam mieć tak naprawdę dwie, drugą piżamkę dostałam od mojej gwiazdki. To jest e, piżamka Laila, model Laila, jeśli jesteście ciekawe, z takim tutaj wykrojonym, jak widzicie, właściwie to jest tył, słuchajcie, ale możecie tą piżamkę zakładać na dwa sposoby. To jako dekolt, albo to jako plecy i tutaj macie przód taki o, pod szyję. Więc jak widzicie, to jest taka ba- taki bardzo fajny, miły materiał. Te piżamki są szyte w Polsce. Ta koronka nie gryzie, nic Was tutaj nie uwiera, także naprawdę rewelacja. Jeśli chcecie mieć jedną porządną piżamkę, to zainteresujcie się właśnie piżamami Bohomos, bo to jest rewelacja. I czwarty prezent, również ubraniowy, który sobie wybrałam od Gwiazdki. To jest pod kątem, słuchajcie, wyjazdu na wakacje. To jest bluzka, bluzka z P L N Lala, z tej serii Pina Colada, bardzo znanej serii, chyba najbardziej kultowej serii Lali, bo oni naprawdę tymi bluzami i bluzkami Pina Colada no, zdobyli naprawdę tak, taką dużą sprzedaż, że aż niektóre firmy podrabiają te koszulki Pina Colada, co jest dla mnie naprawdę słabe, naprawdę słabe. Nie wiem, jak można podrabiać e, czyjąś pracę, czyjś pomysł e, i to kopiować, bo ja widziałam te podróbki, to jest naprawdę masakra jakaś. Uważajcie, nie dajcie się naciąć e, i kupujcie tylko właśnie na P L N Lala albo na Hola Hola. Tam są też oryginalne ich ubrania. Więc tak, Pina Colada jest to najwyższa jakość bawełny. Słuchajcie, te koszulki są naprawdę rewelacyjnej jakości. One po praniu nic się z nimi nie dzieje e, i są tak miękkie, więc ja sobie je wybrałam, słuchajcie, właśnie do samolotu, na wakacje, żeby się dobrze czuć, nic mnie nie uwierało. No i to jest rewelka. Dużo kosztują koszulki, ale warto zainwestować, warto zapłacić i mieć porządną rzecz. Dobra, kochani, to były wszystkie moje prezenty. Nie chciałam Was tutaj zanudzać i przetrzymywać jakoś długo, ale chciałam Wam pokazać, co dostałam w tym roku, bo to już jest taka tradycja na kanale, że zawsze do Was przychodzę i pokazuję Wam, co mi tam gwiazdka przyniosła. Oczywiście piszcie na dole w komentarzach, co Wasza gwiazdka Wam w tym roku przyniosła i czy jesteście zadowoleni ze swoich prezentów. Ja się z Wami żegnam, dajcie mi oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami, które publikuję. Ja się z Wami żegnam, buziaki, pa pa!